Pokonujemy Wrocław Akademii, stawiamy kropkę nad i. Dzisiaj to trochę taki młodzieżowy futbol, sporo fantazji, sporo bramek, sporo się działo. Jak ty byś ocenił to spotkanie i co dla was znaczy ten awans do Centralnej Ligi Juniorów?
Chłopaki na pewno, na pewno bardzo dobrze zagraliśmy. Założenia, które zostały założone w szatni przez trenera, staraliśmy się wykonać w stu procentach i tak, tak też się stało. No, awans. Będziemy, wejdziemy do centralnej i będziemy robić wszystko, żeby tam utrzymać się i walczyć o najlepsze cele.
Pewno ważną częścią tego spotkania był ten rzut karny, bo trochę on ustawił mecz, trochę było nerwowości w tych początkowych fazach, to trochę wynikało z tej presji, no bo sporo tych główek było w pierwszej połowie, w drugiej ta gra zdecydowanie lepiej się chyba kleiła.
A chłopaki na początku byliśmy zestresowani tym, że mamy przewagę, ale ta przewa- tą przewagę można łatwo roztrwonić, ale chłopaki na początku było tak samo, tak jak mówię, nerwowo, ale udało nam się wywalczyć rzut karny i dzięki temu mecz gdzieś tam poszedł po naszej stronie.
W drugiej połowie tobie od-, udało się odpalić takie małe turbo, już widzieliśmy to w tym pierwszym meczu. To odejście od rywala to chyba taki twój największy atut.
Chyba dar od Boga, no, od małego zawsze odejście było i staram się to jakby pracować nad tym i najbardziej to wykorzystywać na boisku, bo to mam po prostu.
Gdzieś tam masz w tyle głowy, że trener Artur Derbin was obserwował w trakcie pierwszego meczu, cały czas się interesuje i gdzieś ta być może szansa niebawem pojawi się, żeby potrenować z pierwszym zespołem?
Tak, na pewno, na pewno stres był, jak zobaczyliśmy i to nie tylko u mnie, u wszystkich chłopaków, jak trener Derbin przyszedł, oglądał, tak samo zawodnicy z pierwszej drużyny byli oglądać, z tego co wiem, to dobrze się wypowiadali na nasz temat, także no staraliśmy się, był, było z tyłu głowy, że obserwują nas ludzie wyżej, ale staraliśmy się wykonywać to, co potrafimy najlepiej, czyli grać w piłkę.